Ja mam kobla. Masz drzwi?
No.
Masz, jakbyś nie mył.
Patrz, będziemy mieć fajne oświetlenie.
Człowieku. Wiesz, że to jest jedno dodatkowe miejsce w ekwipunku.
Nie, bo poszły się jebać pochodnie. Z dwóch miejsc zajętych zrobiło się jedno. Oszczędniej.
Twoja logika.
No co? Wcześniej pochodnie i te zajmowały dwie. Ale połączyłem i jest jedno.
Jezus, łącz przedmioty. Zamknij drzwi.
Są zamknięte. WTF. Jest na nagraniu, że był z... Sorry, że zamykałem.
Tak, tak samo jak ja ostatnio z tym craftboxem.
Tego akurat nie było.
<laughs> No serio, to postawiłem, on zniknął.
Tam nic nie było. <clears throat> Sorry. Tam nic się nie działo.
No tyle.
Ty, zrobimy łóżka i... Dawaj, stawiaj.
Ja mam 17 wełny.
No właśnie. A ja craftboxa. Czekaj.
Ja mam do...
Czas minął. Kończymy? <laughs> Żarcik.
<laughs>
No, to będzie na party podzielone. Tylko żebym wyczuł czas. Czekaj, to dwa razy po 11.
Na party jako odcinki.
Czekaj, 2 razy 22 minuty. Jeszcze 10 minut mamy. Wyrzuciłeś te.
Wiem, mam za mało miejsca w ekwipunku.
Biorę to. Daj mi.
Dobra. No to co? Żegnamy się, czy jak to robimy?
Dalej jedzie. Dobra, to było dziwne.
Ej, jakie masz itemki, bo ja mam trochę zawalony ekwipunek. Masz żelazo? Masz żelazo, masz trochę żelaza.
Dajesz mi. Mam.
Na pewno masz jakiś gravel? Masz.
Nie.
Nie masz gravelu, okej.
Możesz mi dać craftboxa.
Mam dwa. Masz skrzynię, masz jedną, bo ja mam drugą.
No.
Masz sadzonki, nie wiem jakie masz, jakiekolwiek?
Możesz mi dać grzyby.
Masz. Muchomory? Też.
Też.
Dobra. Wełnę masz?
Nie.
Mhm. Piórka?
No.
Łapaj. Jajko.
Nie.
Masz surowe kurczaki na pewno.
No.
Dobra, na razie jest trochę wolnego miejsca.
Gdzie podałeś?
Aj, łapa, jedno twoje.
Wiem, czekaj.
Za tobą leży.
O, dobra, mam.
A, weź ten krab. Kurczę.
Rzuć mi go. No to idziemy na te góry, co nie?
Tak.
Czekaj, zbiorę drzwi.
Noż kurde. No, mierzyłem drzwi. Otwierasz się.
Ale widziałeś dobrze, że ja tam byłem.
To się drzwiami się nie bawi, bo zawiasy zepsujesz.
Ja pierdzielę, miałem je zniszczyć, a nie bawić. Ty się bawiłeś.
No dobra, to ja.
Idź już na te góry. Powoli.
Dobra.
Co ty robisz?
Kazałeś iść powoli. Dobra, uciekam od ciebie.
Ja mam czwarty level, a ty?
Haha, piąty.
O ty.
OM. Jakbyś się zabił, to by było świetnie.
<laughs> Chciałbyś, ja mam skilla do O, kostek tu zmarł. Biedaczysko.
Mam dosyć bicia kurczaków po drodze.
Kur. No ja też. Trzcina wezmę.
Zostaw, ja wezmę, ja mam ją w eku. Czy ona miała 4 klocki?
Nie wiem, może. Pozbieraj to.
Co za człowiek.
No co? Kazałeś zrobić kloc.
Ta rzuć mi!
Nie chciało mi się kół wciskać.
To sobie przemień klawisz na jakiś inny.
Nie.
Tak. Czekaj, to już są te góry?
Tea? Chyba.
Coś słabiutko. Z daleka to lepiej wyglądało.
No. No. Jezus Maria, już 15 <laughs> minuta. Jak to leci szybko. Ej, macie, no, widzowie, którzy nas oglądacie, chyba. Macie jakiś sposób, <laughs> żeby nie leciał tak szybko czas? Żartuję.
Dobra, nie mam pomysłu za bardzo gdzie się osiedlić. Tak latać w kółko chyba nie będziemy.
Też właśnie. Jestem w kropce, ale chyba tam gdzieś. No tu ogólnie. Dolina Smoków powróci.
No. A może wrócimy na tamtą górę?
No wszystkie osiedlić w planie mam. Reaktywacja Smoczej Doliny.
Nie jest tu zbyt ciekawie. Epicko. Musi być epicko.
No tam było lepiej. Szkoda, że ta mapa poszła się jebać.
Oj tam, oj tam. Nie wiem, musimy wymyślić jakiś pomysł, bo tak łażenie w kółko jest trochę nieciekawe.
Nudne. Ja bym już to dawno wyłączył.
Źle zrobiliśmy, mogliśmy skończyć normalnie.
Why so serious? No <laughs> to sensu nie miało. Ale dlaczego?
Dobra. Dobra, chodź za mną.
Dlaczego skończyć wtedy? Ponieważ dlaczego, że wytłumaczę z tego. Bo Jasiu Pała będzie...
A wtedy moglibyśmy trzeci odcinek wtedy zrobić jakoś inaczej. Albo go przyspieszyć, albo w ogóle by go nie było.
No jak? Musiałby być kiedyś trzeci odcinek.
Nie, chodzi o to, że nie byłoby go, że bylibyśmy już w tym miejscu, w którym byśmy się osiedlili.
Dobra, kij.
Chodź może w tę stronę.
Mówisz... Ty czekaj, sprawdzę ile miejsca na dysku. <laughs> Spoko.
Nie sprawdzaj, nie jesteś JJ.
Mówisz... No wiem, mam więcej, <laughs> ale... Lepiej uważać.
Nie o to chodzi, ale okej.
No Jezu, głupi świniak. No jeszcze nie dał porkciotów. Porkcioto. Krowy jeszcze.
Są krowy.
Let's go back, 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 back.
Dobra.
Trochę cicho mówię chyba. A i tak to później będzie podgłośnione.
To się naprawi. <laughs> Na pewno nie ciszej niż ostatnio.
Nie wiem. <laughs> Żart. Oj! Jakaś stop klatka. No bez jaj. Cięcie, przerwa techniczna.
To źle, kurde, to już z daleka. Krótkie cięcie.
Witamy z powrotem. No.
O fuck.
Później będę musiał się męczyć w audio, no, z ucinaniem tego.
Nie moja wina. Wow, nie wiedziałem, że trzcina rośnie na 4 klocki aż.
Rośnie, znaczy nie wiedziałem, że rośnie, ale można było ją samemu tak ustawić.
No tak.
Gdzieś ty poszedł?
Tu jestem, koło tego jeziora. Przy takim jeziorku.
No, bardzo mi to pomogło. Pani już 19 minuta leci.
W sumie tutaj nie jest źle.
Ty, ja znalazłem miejsce fajne.
Tu jest takie jeziorko z jednej strony.
Ja tu później przyprowadzę...
Nie przerywam ci.
No, ja tu gdzie znalazłem sobie fajne miejsce, czekaj, coś tam postawię. Zrobię sobie drogę do doliny. Czyli co by tu postawić? Święcącego pumpkina. O.
Dobra, myślę, że przydałoby się znaleźć.
No.
Czekaj, są nasionka, czyli gdzieś tu mogłeś być.
Tam, gdzie ja zająłem sobie, to tam jest pumpkin, no, znaczy jack-o'-lantern.
Ale mi to wielce mówi coś.
No jest ta cholerna świecąca tym.
<laughs> Podaj kordy.
Stoi. Dobra. UF3.
Nie.
Zapisujesz? X 970 Z 518. Podałem. Ok.
Gdzieś w tę stronę powinieneś być.
No gdzieś. W skrócie.
O, znalazłem. A ja znalazłem ciebie.
Ja widzę tylko kurczaki.
Na co jeszcze nie ma?
A ja nie.
Tutaj, co to jest fajnego? Mam.
Masz drewno? To rzuć mi.
Trzymaj deski.
Bo to jest moje drewno.
Deski tam rzuciłem.
Skrzyni.
Dobra, gdzieś tutaj...
Wow, zawaliście dużo.
No, na co ci trzeba?
Co? Zaraz domu lekki zrobię. Znaczy będę kombinował z tym. Się te drzewa wytnie oczywiście.
Aha, drugi, trzeci odcinek to już. A my dobudujemy, tak? Myślę, że w tej okolicy się osiedlimy. To jest dosyć, dosyć fajnie.
No czemu?
Góry są niedaleko.
Dobra, zetnę to drzewo. No mów.
Jest kilka biomów blisko siebie dosyć. Nie jest tu źle, jest jeziorko. Tu jest rzeka, a tam jest jeziorko zaraz obok. Tam gdzie ja byłem.
No.
Nie jest tu źle.
No, fajnie. No to myślę, że już będziemy kończyć i już standardowo trzeba kończyć.
No nie będziemy, nie wiem, nie będziemy teraz budować domku, nie ma to sensu za bardzo.
Dobra, czas już, no, nagi. No to
No i co, zobaczymy się w następnym odcinku.
do zobaczenia.
No i cześć.
Do następnego.